Cześć kochani, zapraszam Was na nowy film, jak mama będzie dekorowała dom jesiennymi ozdobami. Jesteście ciekawi? Zapraszam Was do oglądania i dodawania łapek do góry. A że jesień, to ja mam jesienną bluzkę z liskiem.
Ktoś tutaj się wstydzi. Ktoś tutaj się wstydzi, stał. Ale taką piękną prezentację, takie piękne zaproszenie od mojej córeczki, tak?
Nagrywania!
Do nagrywania, do oglądania dzisiejszego odcinka. Dalej! Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię zmieniać ozdoby z letnich na jesienne, czy na zimowe, czy wielkanocne. Także powoli, powoli jestem ku końca, ale muszę na pewno dokupić więcej, więcej wrzosów.
No witajcie ponownie, moi drodzy, kolejnego dnia. Troszeczkę tam gałązek pododawałam, ale to nie wszystko. Myślę jeszcze nad kupnem, wiecie co, takich plastikowych liści jesiennych, żeby może włożyć do takiegoś wazonu. No nie wiem, jeszcze pomyślę na ten temat, zobaczymy, może coś kupię, na pewno muszę kupić wrzosy. I dzisiaj jest zupełnie inne światło, jak widzicie, jest widno i lepiej to widać. Mam nadzieję, że tamte klipy, które nagrałam i które robiłam ustawiałam podczas właśnie tamtego dnia pochmurnego, że wyszły ok. A no co? Ja powiem Wam, że już czuć tak troszeczkę w mieszkaniu ten klimat jesienny. Nie ma tutaj tego za dużo, zresztą co widzieliście. Jeszcze muszę kupić na pewno dynie zwykłe, takie normalne, żywe, prawdziwe, chyba że trafię na piękne, jakieś sztuczne. I wrzosy, i wydaje mi się, że to będzie wszystko. Nic nie kupowałam, nic tutaj, nic Wam nie pokazywałam, bo nic nie kupiłam. Jak coś kupię, to na pewno Wam się pochwalę tymi ozdobami, zobaczycie je. A teraz lecimy robić kawkę. Żeby klimacik był większy, to powiem Wam, zapalę sobie świeczkę. Świeczkę sojową od Pauliny Czajkowskiej. Tutaj Wam napiszę nazwę na Instagramie jej, świeczki sojowe. Ona jeszcze robi, z tego co pamiętam, jeszcze robi kule do kąpieli, takie piękne, naturalne, z płatkami róż. U mnie Nikola była zachwycona. Wrzos, świeczka, klimat taki jesienny, nie wiem jak Wy, ale ja świeczki, woski palę głównie jesienią i zimą. No i już uważam za sezon otwarty świeczkowy, muszę sobie podomawiać, w ogóle nie mam tea lightów, powiem Wam, naprawdę takich zapachowych, tylko zostały mi bezzapachowe, więc ciepły kocyk, na szczęście dzisiaj nie potrzeba, ale muszę coś takiego zakupić. A jeśli chodzi o parapet, to wylądowała tutaj ta dynia, bardzo ładnie wygląda, jak się ją zaświeci, bo już świeciłam ją, no bardzo ładnie wygląda. No i to jest w sumie tyle, jeśli chodzi o kuchnię i ten piękny wrzos, który wcześniej przesadzałam.
No i witajcie ponownie i wiecie co, nadeszła pora się pożegnać. Wydaje mi się, że tam jest wystarczająco materiału, zaraz zobaczę, zaraz zabieram się za montowanie, jeszcze chwilkę mam, póki mała jest jeszcze w szkole. Pytania były odnośnie zegarka, ile trwa bateria, utrzymuje się. Ja powiem Wam, że ciężko mi powiedzieć, bo ja ten zegarek ładuję chyba raz na 2 tygodnie, raz na półtorej tygodnia. Codziennie go oczywiście noszę. Nie wiem, bardzo rzadko go ładowałam, a jeśli chodzi o czas ładowania, 2 godziny. A nawet chyba wydaje mi się, że szybciej, bo było napisane w ulotce, że 2 godziny, ale mi się wydaje, że to półtorej godziny i naprawdę zegarek jest naładowany. Zegarek jest z firmy Garett. Chyba jest jeszcze aktualny kupon na Kamikam 20. Tutaj gdzieś Wam się pokażę. I w opisie link i w ogóle, więc i były pytania jeszcze, czy jak mi się sprawdza. Jak widzicie, cały czas go noszę, jestem zadowolona, więc mi się podoba. I to tyle. I jeśli chodzi na ten temat, i powiem Wam, że pora się pożegnać. Patrzę tutaj, że mój kwiatek ma sucho, muszę go podlać. Postawiłam tutaj na dole wrzos, tak jak widzieliście, muszę dokupić wrzosy, dynie. Posadziłam też tam na tarasie wrzosy, ale jeszcze muszę pozajmować z tych płotków. No, te kwiatki, które już pousychały, więc mam bardzo dużo doniczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć takich mniejszych. 6, 7, 8, 9 doniczek mam, więc 9 doniczek, no to z 15 wrzosów by się przydało na pewno. Zależy gdzie kupię, bo jeśli kupię w jakimś sklepie typu nie ogrodniczy, tylko taki jak Biedronka, no to one są takie mniejsze, no to po 3. Jak kupię w ogrodniczym, to wydaje mi się, że jeden do jednej doniczki, do tych mniejszych, a do tej dłuższej 2 będą ok. Ale to zobaczymy, zobaczymy. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i mam nadzieję, że wyraźnie mnie słychać, bo nie podpięłam sobie mikrofonu, bo pod ostatnim filmem były komentarze, że mnie strasznie źle słychać. Nie wiem, o co chodzi, bo ja jak oglądam na filmie coś, czy jak montuję, głos jest ok. Także nie mam pojęcia zielonego, o co chodzi. Słońce za mną jest i wiecie, co Wam powiem tak w sekrecie, że zastanawiałam się nad tym, żeby nagrać intro do vlogmasów już. Nie za wcześnie, jak myślicie, ale jest bardzo dobre światło i tak naprawdę chyba dlatego. Nie wiem, zobaczę jeszcze, ale dajcie osoby te, które mają kanały swoje, bo tu bardzo dużo osób ogląda mnie, a ma swój kanał, ja oczywiście ich też oglądam. A jak o niektórych nie wiem, to Też to klikam sobie i okazuje się, że też te osoby nagrywają, które komentują, dlatego ja też je obserwuję. No i tam dowiaduję się, znaczy dowiaduję się, no jak zajrzę sobie, no i widzę, że ktoś nagrywa, no to oglądam. Zakręcił mi się język. I dajcie znać, dziewczyny, wy i chłopaki, bo paru jest, czy wy też myśleliście już coś o vlogmasach? W sensie o intro, bo jak będzie już krótszy dzień, dużo krótszy, pogoda już nie taka, to przy lampach, przy sztucznym świetle trochę słabsze te intro może być jakościowo. A przy takim świetle jak dzisiaj, no to wydaje mi się, że jest genialne światło. I tak zastanawiam się, mam jakiś pomysł, ale jeszcze nie wiem. I pytanie numer chyba 3 w dzisiejszym odcinku jesiennym, takim trochę jesień. No jest jesień, no jest, nie ukrywajmy, że jest. Jeśli chodzi o intro do vlogmasów, powiedzcie mi, piszcie mi na dole, ile sekundowe intro byłoby najlepsze. Wiadomo, że nie minuta, bo to jest zdecydowanie za krótko, to ma być takie króciutkie, klik, kilkusekundowe i starczy. Także pytanie do Was, piszcie koniecznie na dole, a od razu przypominam, że jeśli nie macie subskrypcji, więc kliknijcie sobie subskrypcję mojego kanału, wtedy będziecie na bieżąco i łapkę i fajnie właśnie jak będziecie jakiś tam komentarz na dole pisali, bo wtedy YouTube zobaczy, że jesteście osobami, które oglądają na bieżąco, a nie raz na jakiś czas, a ja te co raz na jakiś czas nie dostają powiadomień, tak jak na Instagramie. Nie wiem czemu, tak w ogóle to jest mój Instagram, możecie sobie też zerknąć. Nie wiem czemu, no tak ono robi, tak coś kombinuje, no to Wam przypominam. Rzadko przypominam, bo nie wiem, denerwuje mnie, szczerze mówiąc, jak za każdym razem oglądam i ktoś mówi subskrybuj mój kanał, ale w sumie z drugiej strony może niektórzy oglądają, a nie subskrybują, ale to też można zrozumieć, bo nie wszyscy mają konto założone, dlatego tak właśnie jest. Nieważne, czekam na... Najważniejsze jest, ile sekundowe intro powinno być. Dajcie znać, ja na pewno wezmę to pod uwagę i ciekawa jestem, czy też będziecie nagrywać intra. I czy dziewczyny te, które tutaj oglądają, będą vlogmasy nagrywać. Ja mam nadzieję, że będą, bo ja uwielbiam sezon vlogmasowy, rozgadałam się. Buziaczki 102.